Hebrajczyków, jedenasty rozdział. A wiara jest pewnością tego, czego się spodziewamy, przeświadczeniem o tym, czego nie widzimy. Wszak jej zawdzięczają przodkowie chlubne świadectwo. Przez wiarę poznajemy, że światy zostały ukształtowane słowem Boga, tak iż to, co widzialne, nie powstało ze świata zjawisk. Przez wiarę zło- złożył Abel Bogu wartościowszą ofiarę niż Kain, dzięki czemu otrzymał świadectwo, że jest sprawiedliwy, gdy Bóg przyznał się do jego darów i przez nię jeszcze po śmierci przemawia. Przez wiarę zabrany został Henoch, aby nie oglądał śmierci i nie, nie znaleziono go, gdyż zabrał go Bóg. Zanim jednak został zabrany, otrzymał świadectwo, że się podobał Bogu. Bez wiary zaś nie można podobać się Bogu. Kto bowiem przystępuje do Boga, musi wierzyć, że On istnieje i że nagradza tych, którzy Go szukają. Słuchajcie, wiara jest bardzo ważna dla człowieka. Są ludzie, którzy wierzą sami w swoje możliwości. Są ludzie też, którzy wierzą w Boga. Ale taka, tak naprawdę powstaje pytanie, jeśli ja nie mam wiary, jestem zwykłym człowiekiem, jak mogę tej wiary doświadczyć? Jak mogę ją zdobyć? Uczniowie prosili Jezusa, aby dał im wiarę, bo On miał jej dużo i wierzył w Boga Ojca. Ja wierzę w to, że wiarę można otrzymać przez modlitwę. Znam wielu ludzi, którzy przekształcili swoje życie w momencie, gdy zaczęli wołać do Boga. Znam wiele osób, które dziś są pastorami. Ich życie nie zawsze było dobre. Znam człowieka, który był alkoholikiem, a dzisiaj jest pastorem. I większość z nich zaczynała w ten sam sposób, od prostej, zwykłej modlitwy. Boże Ojcze, jeśli istniejesz, to objaw mi się. Znam wiele takich świadectw, słuchajcie. Kiedy ludzie w prostą modlitwą, nie jakąś wyszukaną, nie jakąś wymyśloną, nie powtarzaną przez kogoś, ale płynącą z głębi serca szczerą modlitwą wołali do Boga i Bóg odpowiadał. Znam wiele takich świadectw. To nie jest fikcja, to co teraz dzisiaj do was mówię. Bo, bo modlitwa jest tak naprawdę rozmową. Jeśli wierzymy, że tam u góry jest Bóg Ojciec, i jeśli wierzymy, że On słyszy twoje myśli i to, co mówisz, i jeśli się do Niego pomodlisz, to znaczy, że z Nim rozmawiasz. I ta rozmowa jest tak jak z drugim człowiekiem. Czy sprawiałoby ci przyjemność, gdyby ktoś do ciebie mówił wyklepane formułki? To jest nienormalne. Dlatego prawdziwa, szczera modlitwa do Boga płynie zawsze z głębi serca i jest wyrazem tego, co chcemy Mu powiedzieć.
A stąd się bierze wiara, bo jeśli się modlimy do Boga o różne rzeczy, On zaczyna odpowiadać. Może nie odpowiada od razu, może nie odpowiada w taki sposób, jaki my sobie to wyobrażamy, ale odpowiada. I ludzie, którzy szczerze się do Boga modlą, doświadczają tego. I w momencie, kiedy doświadczają tego, że Bóg odpowiada na ich modlitwy, ich wiara wzrasta. Dlaczego wzrasta? Ponieważ mają świadectwo. Tego a tego dnia modliłem się, a dwa tygodnie później Bóg odpowiedział na moją modlitwę. To zbudowało moją wiarę. Dlatego tak ważne jest, żeby zacząć od właściwego miejsca. Jeśli się nie, pod, nie pomodlisz, jeśli nie zaryzykujesz, jeśli nie zrobisz tego kroku do przodu, prawdopodobnie nigdy w twoim życiu nic się nie zmieni. Może jesteś uzdolniony, może jesteś silny, może jesteś sprawny i radzisz sobie świetnie. Ale prawda jest taka, że życie bez Boga jest zupełnie inne i w jakimś sensie jest puste, ponieważ Bóg tak stworzył człowieka, że każdy z nas zadaje sobie pytania. Co będzie po śmierci? Po co ja w ogóle żyję? Kto będzie o mnie pamiętał za sto lat, za dwieście lat? Ja mam ojca, który już nie żyje. Jeszcze ja i moja mama chodzimy na jego grób, składamy kwiaty, ale jestem głęboko przekonany, że za sto lat nikt nie będzie o nim pamiętał. Więc pytanie brzmi, jaki sens miało jego życie? I tak samo ja mogę spytać każdego z nas, jaki sens ma twoje życie? Za dwieście lat nikt nie będzie o tobie pamiętał. Dlatego chcę was przekonać, że życie to coś więcej niż tylko to, co jemy i to, to co pijemy. Bo jeśli się pomodlisz do Boga i zdobędziesz wiarę, twoje grzechy zostaną odpuszczone i to będzie miało znaczenie na sądzie ostatecznym. Pismo Święte mówi, że ci, którzy uwierzyli w Boga i dostąpili odpuszczenia grzechów, nie będą potępieni. Natomiast ci, którzy nie uwierzyli, idą i będą potępieni, idą w ogień piekielny. Tak mówi Pismo, nie inaczej. Dlatego ważne jest, by uwierzyć. I to jest jedyna rzecz, którą chcę wam dziś przekazać. Jeśli czujesz w sercu, by się pomodlić, to módl się do Boga. Jeśli chcesz się pomodlić z kimś, możesz wyjść, tu jest wiele osób, które się razem z tobą pomodlą. Możesz do nich podejść, osoby, które mają taką plakietkę, możesz do nich podejść i się razem z nimi modlić. Zachęcam was. Dziękuję bardzo.